Najczęściej na zakażenie wirusem RSV chorują dzieci w pierwszym roku życia. Badania Respipol w Polsce wykazały, że 70% wszystkich dzieci hospitalizowanych w okresie wiremii wirusa RSV, czyli od października do kwietnia, stanowią dzieci poniżej pierwszego roku życia. Dlaczego te dzieci są narażone na zakażenie wirusem RSV? Po pierwsze, nie mają ochrony przeciwciał, ponieważ przeciwciała, które dostają jeszcze od swoich mam po urodzeniu, nabierają tak naprawdę wyższych poziomów dopiero po 3 miesiącach. I druga rzecz to jest anatomia dróg oddechowych. To są dzieci, które mają najmniejszą średnicę dróg oddechowych. Jeżeli dochodzi do zakażenia wirusem RSV i wydobywania się z komórek nabłonka oddechowego dużych ilości śluzu i materiału wewnątrzkomórkowego, te substancje mogą zaczopowywać drogi oddechowe, prowadząc do ciężkiej niewydolności oddechowej, co kończy się przyjęciami, czy to w gabinetach lekarskich, czy na SOR-ach, czy w końcu w oddziałach szpitalnych.